Siemano, siemano, z tej strony Robson. Gramy drugą część w Stelaris, Imperium Ludzkości. Zobaczmy, jak to nam się ułoży.
Scientific breakthrough achieved.
Zobaczmy, co tutaj czeka nas ciekawego.
Construction complete.
Construction complete. Statek badawczy, konstrukcyjny bierzemy i kolonizacyjny. Oczywiście człowieka. Jeszcze nie mamy nikogo innego.
Scientific breakthrough achieved.
Co bierzemy do badań? Farmy hydroponiczne, kosmiczne kampanie handlowe, planetarne ob- planowanie obrony lądowej.
Anomaly found.
Przypadkowo wykryliśmy słaby sygnał obcych, gdy badaliśmy ten glob. Zdaje się, że nadaje go niewielki obiekt znajdujący się na orbicie. Sygnał nie zawiera żadnej wiadomości. Może to trans, a, transponder alarmowy. Może. Badaj. Kampanię handlową, farmy hydroponiczne. Weźmy na razie kompanię handlową. I weźmiemy tempo badań plus pięć z fizyki. Oczywiście, czemu nie. Przydzielamy naukowca do badań. Rekrutujemy. O, co my tu jakiegoś łowcego żeśmy znaleźli? Bismarck trzy. Na niskiej orbicie wykryliśmy opuszczoną kapsułę ratunkową, osmoloną zapewne podczas wybuchu statku matki. Początkowe skanowania pozwalają przypuszczać, że tę jednostkę zbudowano ponad pięć tysięcy lat temu. Załoga statku C N S Enigma zdołała otworzyć kapsułę i znalazła w niej szczątki gadziego kosmity ubranego w olśniewający mundur. W jednym ze szponów trzymał zdjęcie innego przedstawiciela swojego gatunku. Może partnerki lub ulubionego przywódcy. Interesujące. Jakie ma mieć cechy nasz nowy naukowiec? Koszt przywódcy minus pięćdziesiąt i utrzymanie minus pięćdziesiąt. Elastyczność mu damy, czyli szybkość zdobywania doświadczenia plus dwadzieścia pięć.
Anomaly found.
No to zbadajcie tą anomalię. Mamy, przypisujemy go.
System survey complete.
A, już mamy, mamy trzy teraz. No dobra, nic. Nawet nie zauważyłem. Buduj tutaj placówkę. Ty tutaj badaj.
konstrukcyjna. Tutaj też buduję placówkę. Odkryliśmy skamieniałości, skamieniałe szczątki gigantycznego brzuchonoga, które nie pochodzą od żadnego znanego gatunku. Są one uwięzione w wielkim bloku lodu krążącego wokół gwiazdy. Oczy tego stworzenia patrzą bacznie przed siebie. Macki są zaciśnięte, a otwór gębowy zastygł w ponurym grymasie, jakby chciał się otworzyć do krzyku. Osobnik ten nie wykazuje żadnych oznak inteligencji. Niestety w tej chwili nie mamy technologii, która pozwoliłaby go ożywić. Możemy go wyrzucić. To powinno być w muzeum. Pobierz i zachowaj próbkę D N A na przyszłość. Oczywiście pobieramy próbkę D N A na przyszłość. Może coś z tego kombinujemy. Gigantycznego brzuchonoga. <clears throat> Dobrze. I się buduje. No, początek trochę nudny, póki floty praktycznie jeszcze nie mamy. Nie mamy też na razie w zasadzie konkurencji. O, statek kolonizacyjny już jest.
Construction complete.
Kolonizujemy tutaj Tiberiusa pięć. Odkryliśmy rzadki zasób strategiczny Zero. Ten rzadko spotykany aerozol energetyczny, energetycznych cząstek znalazł się tutaj w wyniku uderzenia meteorytu, ale jego prawidłowe pochodzenie jest nieznane. Po spożyciu przez osoby posługujące się psioniką działa jak bardzo silny i potencjalnie uzależniający narkotyk, wzmacniający zdolności psioniczne. Choć nie posiadamy jeszcze środków do pozyskania tego zasobu, powinniśmy poważnie rozważyć przejęcie kontroli nad tym układem, by później rozpocząć jego eksploatację. No dobrze, no później weźmiemy. Kolonizujemy tutaj, mamy kolonię sobie nazwijmy, to będzie kolonia farmerska tutaj myślę, że stworzymy. Mm, mm, mm.
System survey complete.
No niech będzie. Mm, to niech będzie kolonia. No rolnicza. Rolnicza jeden. No. Jak z rolnika szuka żony. Dobra, i tam leci. Tu są następne dwie planety, ale możliwość kolonizacji czterdzieści procent. Mam nadzieję, jak będziemy mogli tworzyć roboty, to już roboty się tam zajmą wszystkim. Badaj układ. Ty buduj stacje górnicze.
Ten już buduje? Nie, buduj placówkę, dobra.
The conquest of a new world has begun.
Nasz statek kolonizacyjny gładko wylądował. Mhm, mhm. Na, jed-, na delcie dużej rzeki, na jednym z kilku kontynentów świata rolniczego. Rolnicze jeden. Świat rolniczy powinienem chyba wpisać. Dobra. Ten umiarkowany, zalesiony region będzie idealnym pierwszym lądowiskiem. Podziękował. Co jest na naszej ojczystej planecie?
Anomaly found.
No to zbadajcie te zjawiska optyczne. Buduj. To jest buduj. No tu już mi brakło, dobra.
Construction complete.
Mhm.
Scientific breakthrough achieved.
Niebieski las odkryliśmy w zasadzie, bo kosmici tam kiedyś walczyli i z wraków statków na planecie odzyskaliśmy.
Scientific breakthrough achieved. Construction complete.
Dobra, to nie możemy wszystkich naraz, to buduj chociaż jedną stację górniczą, a ty idź tu przejąć ten układ, bo jest bardzo dobry. Mamy jeden strategiczny zasób, tylko zero, sześć energii, dwa kryształów
Anomaly found.
i jeszcze planetę do kolonizacji. Wielkość piętnaście.
Construction complete.
O, jacyś kosmici. Pierwszy kontakt. Sprawdźmy. Wysyłamy posła. Dawaj poseł, gadaj z nim. Miejsca pracy pięć procent, uszkodzenia armii, badania nad techniką plus dwadzieścia procent. Bierzemy to oczywiście, bo na dzień dobry badania będą nam bardzo potrzebne.
Anomaly found.
Ekologia adaptacyjna dodaje nam jedno wolne miejsce przy kolonizowaniu planety na budynek. Darmowe jedno wolne miejsce, więc spoko, niech to będzie na razie.
System survey complete.
Mhm, mhm. Kolonizacja idzie w porządku.
Construction complete.
Ok, to jest skolonizowane. Stacje górnicze buduj. Skolonizowane, tu. Wybudowane stacje. Zobaczmy, nie ginie nasz. Mhm. Anomalie i anomalie.
Anomaly found.
Po spotkaniu niezidentyfikowanego statku z, <clears throat> po spotkaniu z niezindy-, niezindyfi-, kurde, niezidentyfikowanym statkiem kosmicznym w układzie Obsidian, wszystkie znajdujące się w pobliżu siły otrzymały polecenie podwyższonego stanu gotowości. Zgodnie ze standardową procedurą wywiad nadal analizuje dane zgromadzone o tym kontakcie. Ale już teraz można powiedzieć, że był on zdolny do podróży nadprzestrzennej. Jego potencjał ofensywny pozostaje nieznany. Prawdopodobnie jest to nasz pierwszy kontakt z nową cywilizacją kosmiczną, więc powinniśmy podjąć działania mające na celu rozszerzyć, rozszyfrować ich komunikatów.
Scientific breakthrough achieved.
Porwijmy kilku osobników, by je dokładniej zbadać. No to będą generalnie wrogie działania.
Construction complete.
No dawaj, no zbadamy ich, jak się uda.
We have established a new planetary base.
Kolonia założona. Badania fizyczne plus dwadzieścia. Oczywiście bierzemy to od razu. Bierzemy, bierzemy. Dobra, mamy Unity, tu mamy nasz świat rolniczy. Brakuje tej energii, trzeba zbudować to. Mhm. Jakiś statek znaleźli czy coś.
Situation log updated.
No to bardzo dobrze. Tylko zbadają sobie.
Scientific breakthrough achieved.
Construction complete.
Badania socjologiczne plus dwadzieścia bierzemy. Co my tu mamy? Nasze usiłowania zdobycia statku badawczego Bakturian skończyły się porażką. Niestety straciliśmy jego ślad, zanim zdołaliśmy podjąć próbę zatrzymania go.
Construction complete.
No nic sposób, że się nie wykazał. O, inny jakiś gatunek. To wyślijmy babkę, niech to też zbada. Posłankę. Rzadki kryształ.
Anomaly found.
No, dawać, dawać, panowie, dawać. Się pomału musimy jakąś flotą zająć, bo się okaże, że tamci będą z nami chcieli wojnę, a my nic nie mamy.
Scientific breakthrough achieved.
Dobra, z trzy korwety to na dziękuję trzeba. No i przynajmniej jakiś system obronny. Platformy obronne ze dwie.
System survey complete.
Wydobycie minerałów plus dwadzieścia. Mm, tak, to będzie bardzo przydatne. Zautomatyzowana stocznia. Prowadząc badania, statek C N C Enigma wykrył na orbicie pozostałości zautomatyzowanej stoczni. Ma nie mniej niż tysiąc lat. Prawdopodobnie była celem zmasowanego ostrzału rakietowego, ale jeden z jej doków nadal jest sprawny. Oficer naukowy Edith Hoffman uważa, że może przywrócić zasilanie stoczni, ale byłoby to, byłby to olbrzymi projekt. Interesujące. Napraw zautomatyzowaną sto-, stocznię.
Situation log updated.
Jasne, naprawimy, ale nie wiem, czy to nie będzie tak, że oni nas po prostu zaczną potem atakować, nie?
Construction complete.
Tu co mamy? I tu uszkodzenia armii minus dwadzieścia pięć podczas nalotów. No dobra, nie potrzebujemy tego, wziąłem tamten głównie z powodu boosta do produkowania żywności.
System survey complete.
Pauzujemy, sprawdźmy, co z tym naprawą. Na orbicie statek konstrukcyjny. Przejdź do tutaj, tak.
Projekt badawczy w układzie, dobra. Ale najpierw to nas zajmij ten układ, leć tu i placówkę najpierw zbuduj, a potem ten projekt badawczy. Co tutaj jest? O, ameby, tysiak, no to nie przejmę tego układu na razie. I jakiś plan, nie wiem co to jest. Jakieś kosmici tu są. Stacja kosmiczna kosmitów. Mhm. Czyli leć tu, dobra. Badaj układ. Dobra. Co tam za kosmokwaki znowu siedzą? O, coś z tym kontaktem. Czujniki dalekiego zasięgu odebrały sygnał z układu Orbalty, które można najlepiej określić jako olbrzymie bąble ciepła. Warto to zbadać. Niech tak będzie. Niech to bada ta babka, nie? Co tutaj znowu jest? Kosmity jakieś stacje górnicze mają.
Anomaly found.
Czyli tu już jest następni kosmici. Blisko.
Construction complete.
Mało ludzi właśnie, mało ludzi. Luksusowe rezydencje. Żeby się szybciej mnożyli. Organizmy żyjące w przestrzeni kosmicznej, które kierownik badał badań socjologicznych ludzi nazwał tajniakami, to łagodne istoty mogące przenosić się w niższy, niższy wymiar podprzestrzeni i w ten sposób przemieszczają się z łatwością pomiędzy układami. Żywią się gazami z górnych warstw atmosfery wielu gazowych olbrzymów. Mało prawdopodobne by było to jednak jedyne źródło pożywienia, ale jeszcze nie ustaliliśmy, w jaki sposób przyjmują inne składniki odżywcze. Rzadko są agresywne, jeżeli w ogóle. Nawet gdy zostaną sprowokowane, można je spokojnie zignorować. Fascynujące. No i trochę tu do badań socjologii.
An alien empire wishes to communicate.
Członkowie chcą, no, członkowie Rady Politycznej chcą odebrać, odebrać prawa obcym, jeżeli zajdzie taka konieczność.
I wykorzystać naszą dominację wojskową nad zapanowaniem nad galaktyką w zasadzie. Czy tam kosmosem, jeden siór. A to miał być statek badawczy, ja tam wysłałem statek. Projekt badawczy, dawaj. O, kontaktują się z nami baktarianie. Witamy ciebie i twój dziwny gatunek. Wspólnota ludzi jest w szoku. Odkryliśmy kosmitów w kosmosie. What the fuck? No srak, no panie. Coście myśleli, że sami jesteście? A strefa pięćdziesiąt jeden to co? Statek nam zaginął. Tylko nie wiem skąd.
Scientific breakthrough achieved.
Stąd. Nowe badanie. Produkcja stacji badawczych, reaktor atomowy. Dajemy reaktor atomowy. Wiadomo, im silniejszy reaktor atomowy na statku, tym jest lepiej, bo jest silniejsza broń. Ale mamy słabiaków. Zobaczmy, ile im doda. dwieście sześćdziesiąt dziewięć punktów mamy teraz. Zmodernizujmy je. Intrygujące. Tam ślady jakiejś walki znaleźli.
Situation log updated.
Pierdu, pierdu. Ten mnie trochę ciekawi. O, zaraz skończy. Tam zasób jakichś gazów. Projekt badawczy, sprawdźmy.
Our ships have been made superior.
Znakomicie. Co tu mamy? Siła wojskowa, co to? Statek piracki jakiś. Dostaliśmy statek piracki. Hmm. Miał doki zrobić, a nie statek piracki. Projekty badawcze w układzie planetarnym.
System survey complete.
O, ten też tu coś ma. Też jest planeta do skolonizowania. Na powierzchni planety odkryto duże ruiny
Situation log updated.
więzienia starej cywilizacji. Były tam wszelkie ksinos i inne skurwolodaktyle.
No Boże, tu się nic nie dzieje teraz. Czyli może i dobrze, bo na razie to nawet nie miałbym za bardzo jak tu z czymkolwiek konkurować. Mam tu sześć statków, one razem mają dwieście osiemdziesiąt dwa punkty ataku. Czy tam siły, nie? Jak to jest? Siła wojskowa, o. To tutaj mam te trzy statki jakieś pirackie, co tam odzyskali z jakiejś stacji górniczej.
Scientific breakthrough achieved. Construction complete.
To ma dwieście czterdzieści sześć.
Special project complete.
Trzeba nad uzbrojeniem teraz popracować.
Special project complete.
Dobra, bierzemy to i już idziemy. Imperialna metropolia. O, mamy za dużo. Mhm. Niedobrze.
Scientific breakthrough achieved.
Niedobrze, trzeba trochę... Mhm. Syfon energetyczny. Co to jest? Syfon energetyczny wykorzystuje szczególny proces biologiczny zachodzący w tajniakach. Pobudza przewodniki energii w zaatakowanym statku wroga. Hmm. Adaptacja metody ukierunkowanej energii materii gazowej używanej przez tajniaki pozwoli stworzyć broń wysysającą życie ze statków wroga. I to mamy co? Uszkodzenia osłon sto procent i pancerza minus siedemdziesiąt pięć. No ale to żywność na razie weźmiemy. No i niedobrze, bo mi się tu imperialna metropolia skończyła, czyli będę potrzebował biurowca.
O, tu mamy technologiczna potęga. Mm. Tempo badań. Plus dziesięć, no to wzięliśmy. Dobra, kończymy na dziś. Później się zobaczymy. Mam nadzieję, że później już będzie ciekawiej, bo tu mamy tylko Bakturian, którym będzie trzeba skopać tyłki. Będzie, będę chciał sobie zrobić z nich w zasadzie niewolników, tylko nie wiem, czy tu gdzieś obok nie ma jakichś innych. To byśmy sobie z jednych zrobili niewolników, ale będziemy potrzebować jeszcze jakichś sojuszników zapewne, bo w tej grze jest tak, że często są jakieś koalicje i atakowanie jednego nagle się okazuje, że walczysz z trzema imperiami. Z trzema albo dwoma. Różnie bywa. Dobrze. To nic. Do zobaczenia. Do następnego. I rozgromimy tych skurwolodaktylów. Cześć, na razie.